Ale dwa pełne mecze Edmundsona. A teraz bardzo ładne przeniesienie gry na prawą stronę. Już pierwsza szansa Tyszan. Bardzo dobra interwencja.
Łukasz Sekulski, który wrócił już po kontuzji, wszystko jest zdrowy, ambitny.
Bartosz Śpiączka. Uciekł Edmundsonowi. Śpiączka! Gol! Natan Dzięgielewski z szóstą bramką wiosną.
Ależ wspaniała sytuacja, to co powiedzieliśmy wcześniej, Dzięgielewski, który zamykał całą sytuację, piłki nie otrzymał. Druga taka sytuacja po odbiorze, dośrodkowanie i tutaj Dzięgielewski, no widać, że jest w formie, tam gdzie stoi, tam zawsze dostanie piłkę. Tutaj Bartek Śpiączka, wydawało się, że chce uderzyć na bramkę, trochę można powiedzieć, ta piłka mu tutaj zeszła, ale muszać właśnie chociażby w ten sposób faule.
Edmundson do Ibana Salvadora. Ładnie teraz w tę akcję włączył się kolejny gracz Wisły.
Jeżeli chodzi o taką fazę defensywną 5-4-1.
Dani Pacheco. Dani Pacheco, ależ Hiszpan teraz indywidualnie. Pacheco wszystko zrobił dobrze, oprócz strzału.
Mijuskowicz, który gra dobrze głową.
Dani Pacheco. Iban za siebie, jeszcze ta piłka tam trafiła pod nogi. Parada Łubika znakomita. W spotkaniach tego sezonu wiemy, jak potrafi zagrać z piłką przy nodze, jak bardzo nie można zostawić mu miejsca. Iban! Iban Salvador, gol! Jest 1-1. No, wydawało się, że tutaj się nic nie dzieje, że ta akcja jest taka niewinna, rozgrywana w wolnym tempie, a tymczasem Salvador z trzecią bramką w sezonie.
Ale zobacz, po raz kolejny możemy powiedzieć o powtarzalności sytuacji. Druga strona, zagranie dokładnie to samo. Kun z prawej nogi dośrodkowanie na dalszy słupek. Tutaj zgranie do środka i Salvador, który przepięknie uderzył na bramkę.
Asysta tego, o którym mówiliśmy, że gra ostatnio bardzo dobrze. Młodego Miłosza Brzozowskiego, GKS Tychy 1, a Wisła 1. Dla Wisły Płocka jest dopiero 24. minuta meczu. Brzozowski. Brzozowski! Brzozowski Łubik! Zejście Keiblingera do środka. Makowski! Jeszcze nie koniec! Szansa! Dzięgielewski! Keiblinger.
Tak.
Niewiarowski. O, jest okazja do interwencji Gradeckiego. Nie ma ich na razie wiele. To, że tam nie ma kompleksów przed doświadczonym rywalem. Jest brawura, jest chęć pokazania umiejętności. A tymczasem szansa, gol! Jakub Bieroński!
Pierwsze trafienie w tym sezonie. Miał gola Bieroński w poprzednich rozgrywkach, ma także w sezonie 24-25. Nie uważasz, że to trochę tak jak przy golu Wisły Płock, kiedy wydaje się, że nic groźnego się nie wydarzy? Ot po prostu dośrodkowanie Dijakovicia.
Ale siedmiu piłkarzy w polu karnym Wisły Płock. Zebrana druga piłka, trochę przypadkowa, nie ma pressingu, gdzie
Jakub Tecław z asystą, a z błędem ten, którego chwaliliśmy, Miłosz Brzozowski. On na połowie rywala wygląda dobrze.
zagrać przede wszystkim piłkę celną do swojego kolegi.
Budnicki, Edmundson. Przejął piłkę, ale skorzystał z tego śpiączka.
Praktycznie wie, gdzie ta druga piłka spadnie. Już kilka bramek na jego koncie.
Ależ popatrzmy, bo teraz ruszyli lewą stroną gospodarze. Jest szansa GKS-u, słupek! Tylko słupek! Akcja była naprawdę dobra. To wejście Błachewicza bardzo dynamiczne. Nie trafił w piłkę Niewiarowski, zamyka akcję Bieroński. Pacheco. Rozciągnął do Brzozowskiego, przyspiesza Wisła, dobre zagranie na piąty metr. Bardzo dobry powrót Dijakovicia. W drugiej części magazynu pierwszej ligi po zakończeniu naszej transmisji z Tychów. Koniec! GKS Tychy wygrywa piąty mecz w 2025 roku. Jest najlepszą drużyną od stycznia 25 na zapleczu PKO BP Ekstraklasy.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.